Cześć, niedziela. No to pogaduchy o jedzeniu będą o rosole. Już jedne były, ale tamte to były o takim ciepełku, dziadku, babci i tak dalej. A w tym zajmiemy się historią. Zabieram was, usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, zabieram was do neolitu. Idzie nasz praszczur z kawałkiem czegoś, co miało kiedyś dwie lub cztery nogi. W każdym razie stało się jego zdobyczą. Za nim podąża też jakaś tam jego grupa operacyjna, tak to nazwijmy. No i idą, przechodzą przez takie różne gorące źródła. On tak się przygląda temu kawałkowi stworzenia, który trzyma w ręku. No i w pewnym momencie potknął się chłopina i takie małe, niewielkie bajorko gorące było. No i to mu tam wpadło. Pobulgotało, pobulgotało. Chłopina stanął, reszta grupy doszła, kobiety ręce załamały. No, mięso wiedzą, no bo że ugotowane, znaczy ugotowane, upieczone, podgrzane, no lepiej się gryzie. No ale to wpadło, przepadło. Ale nie. Po chwili wybulgotało. Więc nasz dzielny praszczur, nie bacząc na gorące źródło, nie bacząc na parującą parę wrzącą, łapą wyciągnął, lekko się poparzył, ale wyjął, ugotowane. Ale no ta woda, jak to bajorko takie nieduże, jakoś tak dziwnie pachnieć zaczęła. No i tak można przyjąć, że powstał pierwszy wywar mięsny. Czyli przypadkiem w superekologicznym garnku, czyli w niewielkim bajorku podgrzewanym siarczystą lawą wulkaniczną. Tak możemy to przyjąć. A czy nasz praszczur i jego towarzysze spróbowali tego wywaru? No, na ich szczęście pewnie nie. A co się dalej działo z naszym prapraprzodkiem? Tego też nie do końca wiadomo, ale jest duże prawdopodobieństwo, że jakaś neolityczna kicia zaprosiła go na obiad, tygrysica szablozębna lub inna kotka. Zajmijmy się czasami troszkę już późniejszymi, czyli cywilizacja się rozwinęła, upadła i od nowa zaczęła się rozwijać za sprawą sił wyższych, że tak powiem. Sumer. Obecny Irak, Mezopotamia w latach 20. XX wieku odkryto skrzynię, która w tej chwili znajduje się w Bristolu i w niej znaleziono resztki właśnie zwierzęce, jakieś jabłka i jakieś zboża, co dowodzi, że już wtedy znano, a bo resztki są chyba gotowane w ogóle, więc dowodzi, że już wtedy były robione wywary. 7 do 10 tysięcy lat temu, czyli tak trochę dalej jak Sumer, albo mniej więcej jak Sumer, w Azji już gotowano wywary na drobiu, który wtedy próbowano udomowić. Wywary przetrwały do dzisiaj o bardzo ciekawej nazwie, czyli o nazwie zupa mocy, używana do leczenia, na dolegliwości, na wbicie mocy w człowieka, który był osłabiony. Drób, korzenie, imbir, anyż, białe grzyby, nawet daktyle i warzywa. Już wtedy, mimo tego, że się twierdzi, że nie, już były znane dzika pietruszka, marchewka, seler, te wszystkie bulwiaste rzeczy.
I to przetrwało do dzisiaj. Właśnie taka chińska zupa mocy, chiński wywar. A skąd w ogóle wzięło się nazwa rosół? Rosół to jest takie staropolskie polskie rozsolić. Rozsolić dlaczego? Dlatego, że najlepszym sposobem na konserwowanie mięsa było jego zasolenie lub suszenie, które jest znane od bardzo, bardzo dawna. Sól już była znana kilka tysięcy lat temu. Mięso już było solone nawet w Rzymie. Rozsolnik to jest pierwsza nazwa, która była używana w Polsce. Właśnie dlatego, że mięsa były przechowywane w soli lub były suszone. Lecz pierwsze takie porządne rosoły w naszym kraju były sporządzane z dziczyzny. Z dzikiego ptactwa, z jeleniny, z sarniny, nawet z łosiny, jakby to dziwnie nie zabrzmiało. Mam nadzieję, że nie tworzę nowomowy. Wtedy właśnie z warzywami, z takie intensywne wywary, szczególnie po polowaniach. Lecz na wsiach również gotowano rosoły na drobiu. Już był hodowany na drobiu, jak ubito wołu, czyli krowę albo byka, tak to nazwijmy. I nie upieczono go w całości, lecz rozprawiono się z nim i wrzucono go do solanek. Na pozostałych kościach właśnie gotowano esencjonalny wywar, który był bardzo, bardzo mocno smakowy, z dodatkiem warzyw, które już były oczywiście u nas znane, mimo twierdzenia, że to dopiero królowa Bona nam je przywiozła. Lecz włoszczyzna już wtedy była nam doskonale jako Słowianom, Polakom, Lechitom znana i był gotowany, szczególnie jak ktoś był chory, czy nie domagał, właśnie był pojony rosołkiem, rozsolnikiem, bardzo intensywnym. Moi drodzy, kłócimy się o takie rzeczy, jak co się daje, czego się nie daje do wywaru. A zastanawialiście się kiedyś, kiedy po raz pierwszy pojawiły się pisemne wzmianki? To ja wam troszkę podpowiem. Rok 1682, Stanisław Czerniecki, ówczesny kucharz wojewody krakowskiego. O owym dziele już wspominam we wcześniejszym, jednym z wcześniejszych podcastów, w Kompendium Felculorum. I tak właśnie do czego zmierzam. Nasz niedzielny, ukochany rosół. I sprzeczanie się, czy daje się czosnek, czy daje się liść laurowy, ziele angielskie, a może dodać cynamonu? No właśnie. Kochani moi, w rosole było mnóstwo rzeczy. Warzyw, ziół, przypraw. Suszone grzyby są dodawane. Niektórzy dodają buraczka dla lepszego koloru, parą cebulę, tak jak ja. Spalam cebulę na czarno, bez łupinki, wrzucam do rosołu, dodaję czosnek, liść laurowy, ziele angielskie, natkę pietruszki, pietruszkę, selera, marchew, to normalne. Kulki ziela angielskiego, liść laurowy, ale dodawano również cynamon, anyż, imbir, nawet szafran. W dawnych czasach gotując esencjonalny wywar. A propos gotowania, rosołu się nie gotuje, rosół się mruga. Nastawiamy ją sobie pyka, dosłownie pyka. Leciutko faluje powierzchnia płynu Wszystko paruje i najlepiej jak to stoi kilka godzin. Ja się staram, jak mam czas i mogę go zrobić tak naprawdę esencjonalnym, ten nasz wywar cały rosół, żeby był naprawdę treściwy, od 6 do 8 godzin takiego pykania. Na malutkim podgrzewaniu, na malutkim ogniu. I tak właśnie były gotowane pierwsze rosoły, esencjonalne, sycące, z solonego mięsa, powoli, żeby wyciągnąć sól z zasolenia. A teraz w dzisiejszych czasach rosół bardzo często mamy gotowany na zasadzie takiej ad hoc, wrzucone 2 godziny, jakaś kura, warzywo, coś tam, cokolwiek, kostka rosołowa, co nie daj Boże, i jest rosół, albo w ogóle rozpuszczona kostka rosołowa. No nie, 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 nie. Nastawcie sobie rosół rano. Wstańcie, możecie go nastawić nawet na 24 godziny, naprawdę. Duże naczynie, dużo płynu, niech on sobie mruga dosłownie 24 godziny. Albo nastawcie go o godzinie 12 w nocy i zobaczcie, co będzie do południa. Na bardzo malutkim gazie, jak cudownie esencjonalny smak wydobędziecie z tych wszystkich ingrediencji, które włożycie do tego garka, kociołka, do czegokolwiek, czym gotujecie. I zostawcie tak, żeby on tylko, tylko mrugał. Oczywiście odpowiednią ilość, żeby to się nie odparowało i nie przypaliło, tak? I podajcie go z kluseczkami lanymi, z drobnym makaronem lub z przepysznymi, cudownymi, fantastycznymi, własnoręcznie zrobionymi kołdunami litewskimi z wołowiny, majeranku, czosnku i tłuszczu wołowego. Małe kulki zawinięte w ciasto, ugotowane i podane w rosole. Kochani, no nie ma nic cudowniejszego jak pykające kołduny w trakcie rozgryzania i popite esencjonalnym wywarem mięsno-warzywnym, jakim jest rosół. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze pogaduchy o jedzeniu. Życzę Wam cudownej niedzieli. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli Wam się podobało, do komentarza, jeżeli Wam się nie podobało, do podzielenia się w ogóle ze mną swoją opinią na temat tego, co ja robię, jak gadam, co gadam, czy Wam się to podoba, czy też nie. Jeżeli macie sugestie lub jakieś przemyślenia, że chcielibyście usłyszeć o czymś w pogaduchach o jedzeniu, również serdecznie zapraszam do przekazania mi tej informacji w komentarzu. Jeszcze raz życzę Wam, kochani moi, cudownej niedzieli. Do usłyszenia.